Witajcie, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku no, to pudełeczko już było na tym kanale, ale co mam zrobić, że te buty są takie dobre i pojawiają się po raz kolejny. Jeśli jakimś cudem udałoby się, żeby pojawiły się jeszcze raz, to na pewno bym się nie obraził, bo uważam to za najfajniejsze LeBrony, od kiedy tak poważnie wszedłem w buty do koszykówki, szczerze powiedziawszy. No jeszcze siedemnastki mi się działy, Future Ery były piękne, no trzeba przyznać, że siedemnastki też, ale te są fajniejsze, bo są to LeBrony 20. Tutaj mamy je w pięknym wydaniu All Star, które mam dzięki otwarciu SK Store w Gdańsku. Zapraszam, wyposażenie sklepu bardzo fajne. No ogólnie no, w Polsce nie ma chyba lepszego sklepu z odzieżą i butami do koszykówki. No i w Gdańsku chłopaki się znają na temacie. Nie wiem jak inne sklepy, bo w innych nie byłem, więc się nie wypowiem. Dobra, ale przejdźmy już do samych butów, ale zanim to zrobimy, pamiętajcie subskrybować kanał, bo drugi raz z rzędu wlatują giga fajne parki. Oraz pamiętajcie polubić ten film, za co będę mega wdzięczny. Lecimy z openingiem tych bucików. Otwieramy je. Otwarcie jest takie samo jak w poprzednich, szkoda, że tutaj nie ma zaciągnięcia. Różowy papier, Eko Nike, dużo papieru oczywiście. I mamy już same buty. W zestawie dodatkowe sznurowadła. One nie są białe, one są takiego koloru jak ten swosh. To może teraz zgryszę, ale to jest kremowy. Są tak powiedzmy lekko kremowe. Sam but w sobie przede wszystkim daje lekko travisowy vibe przez ten reverse swosh tutaj z tyłu. I to mnie głównie urzekło, bo zastanawiałem się nad nimi i Liverpoolami. I ten odwrócony swosh dokonał to, że je mam. I no ten niebieski jest bardzo ładnym kolorem, szczerze powiedziawszy. Ogólnie takie smaczki, na przykład tutaj wypisane różne achievementy LeBrona na podeszwie zewnętrznej tutaj. Aj, no powiem, że mega dużo fajnych detalów. Oczywiście tu The Records of King James, Legacy Preserved. No fajne, naprawdę, naprawdę giga fajne buty. Tu jeszcze ta zawieszka. No powiem wam, że te detale robią robotę. W środku jest jeszcze metka i Nike Basketball Museum. Depth of Prevention and History, LeBron 20, Location BVRTN US.
No, reference number, approved by i nie wiem, czyjś podpis. Bardzo fajne, bardzo fajne pierdółki. Ja jestem mega, mega zadowolony z tych fajnych wstawek tutaj na butach i uważam, że but jest naprawdę dopieszczony. Jak często mam zarzut do Nike, że daje takie generyczne CW, takie, które nic nie mówią o butach, które no, są takimi, po prostu dają bread. W przypadku LeBronów Dunkman, jakieś no graffiti, dobra, graffiti się nie doczepię, bo graffiti są fajne. Ale jakie mam takie generyczne CW LeBrona? No Palmar też jest ciekawe, Safari też, ale no jest pełno tych takich generycznych kolorystyk LeBronów, które po prostu ach, się zastanawiam, po co wydają je. No, znaczy ja wiem, bo ludzie lubią takie klasyczne rzeczy, a takie rzeczy się wyprzedają szybko i potem jak chcą sobie kupić, to nie mogą ich kupić i trzeba też takie dawać zwykłe, no ale dla mnie zawsze but z przekazem będzie czymś lepszym. Są to moje drugie LeBrony 20. Uważam, że no, to są najlepsze LeBronki, jakie miałem w życiu. Mam je jeszcze w wydaniu oczywiście NXT, których też zobaczycie recenzję już niedługo na kanale, bo gram w nich dużo, bo są fajne, bardzo fajne buty. I czy jest jakaś różnica między tymi a tymi, które widzieliście na recenzji LeBronami 20? No nie, po prostu jest to inne wydanie. Uważam, że jest dużo fajniejsze, jeśli chodzi o smaczki. Jestem ciekaw, jak wykończenie cholewki, bo materiał wydaje się kompletnie ten sam. Doszczętnie ten sam. Tutaj skóra jest inna przy sznurówkach. Tak, to język taki sam, w środku to samo. No swosh troszeczkę inaczej, bo ten jest doszyty, ten odstaje. No powiem, że to jest praktycznie to samo. Przeszycia też. No nie ma różnicy. Nie ma różnicy. Podeszwa dokładnie to samo. No po prostu jest to inne CW. Uważam, że mega ładne. Czy jest warty 1000 zł? Ponownie powtarzam, że nie. Ale ja na szczęście nie musiałem dać za nie 1000 zł, więc uważam, że dobry interes. Czy osoba dająca za nie 1000 zł popełnia błąd? Jeśli masz 1000 zł, nikt ci nie zabroni ich wydać jak chcesz, bo jeśli ktoś ci zabrania i mówi, że jesteś idiotą, no to sam jest idiotą, bo to są twoje pieniądze, ty na nie zapracowałeś i masz je, możesz wydać na co chcesz. Ja osobiście, gdybym kupował jedne buty do koszykówki, myślę, że chciałbym wydać dużo, żeby mieć na długo buty, ale czy są to buty na długo? Nie do końca jestem przekonany przez tą cholewkę, która jak widzicie tam w butach się pruje i ja sobie przypalałem już zapalniczkami. Niestety. Czy będzie recenzja tych butów? No nie, nie czuję potrzeby. Chyba że chcecie, żebym ja ograł i wstawił dodatkowo recenzję na kanał, wtedy no specjalnie dla widza to zrobię. Ale ja osobiście nie czuję takiej potrzeby. To już wszystko zależy od Was. Dobra, z mojej strony to już wszystko. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara.